Cała walka o prokuraturę, to, że Platforma, Tusk chcą przejąć prokuraturę, to jest walka o bezkarność. I to pokazuje list z 12 lutego, który wystosował TW Bolek Wałęsa razem z grupą Homo Commando, chociażby takie stowarzyszenie, razem z grupą Otwarty Dialog, razem z grupą Granica, razem z Kodem i z szeregiem innych organizacji, w której domagają się, tak to można nazwać, maszynki do skręcania spraw. Mówią, panie Bodnar, sprawdź pan wszystkie sprawy, które nas dotyczyły. Czyli nie patrz na to, czy popełniono <laughs> przestępstwo, czy nie, tylko te sprawy trzeba natychmiast ułożyć. I pan Bodnar co zrobił, czytając taki list od Homo Commando, między innymi dotyczący pana Grodzkiego, ale też dotyczący pana Karpińskiego w Warszawie, wielkiej afery śmieciowej, za której warszawiacy płacą przecież ten podatek od korupcji, od łapówek, sprawy związane z sokiem z buraka ukręconej. No okazuje się, że od razu powiedział tak, tak, to trzeba działać. Nawet Związek Ukraińców w Polsce, nie wiem, czy pan wie, że jedną z pierwszych decyzji pana Bodnara było sprawdzenie, czy umorzenie postępowania w sprawie akcji Wisła, gdzie prywatnie jest zainteresowany, jak wiemy z jego oświadczenia także i historii jego ojca, od razu ta sprawa była sprawdzana. Więc przejęcie prokuratury, cała akcja z tym bezprawiem, bo oni wiedzą, że działają po bandzie, polega na tym, żeby zapewnić sobie bezkarność i żeby te wszystkie postępowania skręcić, umorzyć. Tak umorzyli sok z buraka, ale tak samo Grodzki.
Ja przepraszam, Donald Tusk mówił, protestujecie, bo wiecie, co sami zrobiliście.
Nie, Tusk wie, co robi, bo sam wie, co zrobił i próbuje zapewnić sobie bezkarność, a koronnym przykładem jest Grodzki. Przy Grodzkim ponad 30 osób usłyszało zarzuty w tym postępowaniu. W jego sprawie, ja mogę już kilka razy publicznie to mówiłem, wiele osób to mówiło, on nigdy nikogo nie pozwał. Grodzki to łapówkarz i tak możemy mówić. Grodzki łapówkarz. Grupa 30 osób usłyszała zarzuty, on nie, bo jedna święta krowa chowa się za immunitetem. A około 200 osób, ponad 200 osób, 250 zdaje się, zeznawało pod przysięgą, pod odpowiedzialnością karną, że brał ordynarne łapówy od ludzi w skrajnym położeniu, którzy ratowali swoje życie.
Twierdzi, że nigdy...
Wyobraża sobie pan coś bardziej obrzydliwego?
Tomasz Grodzki twierdzi, że nigdy żadnych pieniędzy nie przyjmował i żadnych łapówek nie przyjmował.
No, wie pan, jak złapią cię za rękę, krzycz, że nie twoja ręka i to jest chyba filozofia działania ekipy Tuska do skręcania spraw, tej maszynki do skręcania spraw i tych, którzy uważają, że są świętymi.